Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, także i w tej sali, która jest quasi świątynią masońską. Z zewnątrz nadano jej kształt wieży Babel, co jest nieprzypadkowo wyzwaniem rzuconym wszechmogącemu Bogu w Trójcy Jedynemu. Ale nawet i tej sali nie byłoby, gdyby nie to chrześcijańskie pozdrowienie, ponieważ nie byłoby konceptu równości wobec prawa, przechowanego jedynie przez tradycję katolicką. Fałsz, ohyda, groza Talmudu, Koranu są tutaj maskowane i zasłaniane.